Każdy z Was pewnie przechodził już przez ten stan niemocy. Ciągłe pytania, telefony. Chcesz zrobić rezerwację dla klienta, ale nie masz kalendarza. Klient chce zrobić rezerwację, ale teraz to on nie wie, kiedy może przyjść. Na te wszystkie chcę, ale nie mogę i nie mam siły, odpowiedzią jest booking w Zalamo. Zacznijmy od początku, czyli co to jest booking? Booking jest to wielofunkcyjne narzędzie, z którego możesz korzystać całkowicie za darmo, a jego funkcje to system do rezerwacji, organizator czasu, przypominajka, terminarz, kalendarz i o wiele więcej. W zasadzie już po kilku kliknięciach możesz z niego w pełni korzystać. Wystarczy, że ustawisz kategorię, czyli rodzaj sesji, jaki wykonujesz, dodasz do niej pakiety, określisz jej cenę, czas trwania i właściwie to tyle. Możesz puszczać link do rezerwacji w świat. Jeśli chcesz, możesz pobierać zaliczki lub zadatki przy bukowaniu terminu przez Twojego klienta. Przy danej rezerwacji widzisz, czy przedpłata została opłacona, czy nie. Nie musisz się już martwić o takie szczegóły, system pilnuje tego za Ciebie. Wszystkie informacje o Twoim kliencie masz w jednym miejscu. Dane, które podaje klient podczas rezerwacji razem z jego odpowiedziami na pytania z kwestionariusza, który również możesz utworzyć do konkretnych pakietów, tak aby już na wstępie trochę lepiej poznać swojego klienta. Wyobraź sobie taką sytuację. Czekasz w umówionym miejscu na swojego klienta. Mija 5, 10, 15 minut, klienta nie ma. Nagle telefon, odbierasz. Halo, tu wstaw swoje imię, bo ja to nie wiem, jak tu mam zaparkować, bo tutaj wszędzie jest jakaś strefa czy sfera i nie wiem i nie mogę trafić. Znasz to? Myślę, że aż za dobrze. No właśnie, to częsta sytuacja, dlatego w trosce o Twój komfort psychiczny do bookingu dodaliśmy opcję umieszczania lokalizacji sesji wraz z opisem. Wszystko to, co klient powinien wiedzieć, żeby nie zabłądzić, w jednym miejscu wysłane do niego w szczegółach rezerwacji. A skoro przy wysyłaniu już jesteśmy, klient zaraz po tym, jak potwierdzi swoją rezerwację, na maila dostaje informację ze szczegółami sesji. Równocześnie Ty dostajesz takiego maila. Dzień przed sesją klient dostaje przypomnienie, tak samo jak Ty. Oczywiście możesz włączyć również funkcję wysyłania SMS-ów z przypomnieniem do Twojego klienta. Otrzyma je właśnie dzień przed sesją. No z takim systemem przypomnień, no to chyba nikt o niczym nie zapomni. Żeby usprawnić Twoją pracę, możesz do danych pakietów podpiąć szablony, z których korzystasz w Zalamo. To po to, aby było szybciej i łatwiej, żeby zaoszczędzić więcej czasu. Z poziomu bookingu dodajesz sesję jednym kliknięciem i nie musisz już w zasadzie nic więcej uzupełniać. No dobrze, tak to wygląda, jeśli klient umawia się na sesję. Ale co jeżeli to Ty jako fotograf chcesz umówić klienta, bo na przykład on zadzwonił i preferuje taką formę kontaktu? W zasadzie to wszystko odbywa się w ten sam sposób. Klikasz znajdź wolny termin, szukasz takiego, który odpowiada zarówno Tobie, jak i klientowi i już.
Zaliczki, zadatki klient opłaca w ten sam sposób, jak w przypadku, kiedy sam bukuje dla siebie sesję. Tak samo dzień przed sesją otrzyma przypomnienie. Jeśli w Twojej głowie pojawiła się właśnie myśl, to nie dla mnie, to możesz ją teraz porzucić. Nieważne, czy masz swoje studio, w którym spędzasz cały dzień, czy przyjeżdżasz tam tylko na kilka godzin w tygodniu. Korzystając z bookingu, możesz dostosować go do swoich potrzeb. Wybierz godziny pracy, w których pracujesz, albo dodaj przedział czasowy, w którym będziesz wykonywać konkretny rodzaj sesji. Możliwości jest wiele, jestem pewna, że każdy znajdzie swój sposób na booking. Robisz sesje noworodkowe i chcesz mieć tylko jednego malucha dziennie? Nie ma problemu. W ustawieniach pakietu zaznacz, że ta sesja blokuje cały Twój dzień. Robisz reportaże? Pozwól, aby klient wybrał odpowiednią dla niego godzinę. Musisz w ciągu dnia odebrać dziecko z przedszkola? Wyklikaj sobie przerwę i o nic się nie martw. Korzystaj tak jak chcesz i tak jak lubisz, ale jeżeli masz do nas jeszcze jakieś pytania, zapraszamy na czat.